Ale czemu, czemu pan nie jest zapisem? Co się takiego stało? Co źle zrobili?
No wszystko okradają naród, jak to się mówi, dokładnie okradają naród. Tak, żeby do, o, nie, niby dodatki, nie dodatki.
No tak, co, dlaczego te osiemset plus wprowadzili? Jest pan za tym? Czy dwadzieścia pięć miliardów chyba to ma kosztować około rocznie.
Nie, no to tak, ogól, ogólnie, no ja nie wiem, no skąd, no przecież my, my, my zapłacimy podatki, zabiorą ode mnie, od pana zabiorą.
Skąd na to brać? Skąd rząd bierze, no? To trzeba będzie chleb, będzie dziesięć, tak? trzynastki, czternastki, pomaga to czy nic?
A czynsze, no widzi pan, że co, co, coraz wszystko w górę leci.
No w górę wszystko, tak?
Korytka do sklepu się pójdzie, kupi się troszkę, siedemdziesiąt pięćdziesiąt złotych się ledwo, ledwo w torebce je i nie ma pieniądzów, a przedtem no
Ledwo tam w tej torbie i już nie ma. No za, za Tuska jak było? Za sto złotych ile pan kupił?
proszę,
Za, za Tuska rządów ile pan kupił na przykład za sto złotych?
za sto złotych to miałem, jak to się mówi, pełna torba, pełna, jak to się mówi, a dzisiaj no to co, no pójdzie się, no jak pan widzi, jestem po zakupie, na dnie jest i czterdzieści parę złotych poleciało.
Pełna torba. I wystarcza panu na wszystko, jak to wygląda?
Nie starcza, no teraz opłaty, światła, nie światła.
Sam pan jest czy we dwójkę, jak to wygląda?
No żyje się spokojnie, ale no gorzej, jedna emeryturka jest i ciężko jest, no i taka prawda jest, no i co.
Ale sam jest, czy we, dwie emerytury, czy jedna? To, to ciężko musi być. Dlaczego te osiemset plus wprowadzili? Jest pan za tym? Czy dwadzieścia pięć miliardów chyba to ma kosztować około rocznie.
Nie, no to tak, ogól, ogólnie, no ja nie wiem, no skąd, no przecież my, my, my zapłacimy podatki, zabiorą ode mnie, od pana zabiorą, taki koniec, no.
Skąd na to brać? Skąd rząd bierze, no? To trzeba będzie chleb, będzie dziesięć, tak? Jak sobie radzi Morawiecki?
A nie, jest prezesem, tak? Ziober, Ziob premierem i no, no jak, jak, sobie, jak sobie rodzi, no gdzie bym, jak, jak byłem szef, to ja bym nie zwolnił pracownika, ministra czy nie ministra.
Premierem. Jako premier jak sobie radzi? No nie wiem, dobrze nas reprezentuje czy źle? Co, co, co obiecał, to zrobił Morawiecki, czy nie bardzo?
Proszę.
Co obiecał, to zrobił?
No co sobie, wybudował tam sobie dla siebie, ile ma tych folwarków, no, czyli jak to się mówi, hał te działki co kup, no ile ma, tory ma, no i co, no a robotnik, co, co może sobie robotnik kupić, no.
A Kaczyński, prezes?
A gdzie mówił o pięćset, osiemset plus, jak on nie, nie wie jak dziecko, co dziecko zje, co dziecko trzeba kupić.
O kobietach na przykład, jak ma i tak dalej. Jak... No co może wiedzieć?
No skąd, no przecież nie ma, ale chałupę ma i obstawę ma, tak?
To za niego, jest na kogo głosować?
Na niego, no to ja bym na pana Tuska głosował, no.
Na Tuska, ale jako premiera? Żeby...
Jako premiera, w przyszłości może kandydata na prezydenta, no to Trzaskowski, no to albo, albo, no to
A Trzaskowski na prezydenta mógłby być? Dobra, jakie ma plusy Tusk? Jakby pan miał go zareklamować?
jako no praktykę, co ma doświadczenie i tak dalej, no to krótko powiedziawszy.
Doświadczenie.
No i przedtem, jeśli pan chce powiedzieć, to ja sobie pamiętam, bo jestem na emeryturce jakieś tam może szesnaście czy siedemnaście lat, to pani ta cała ta premier, to ja mam napisane, że podwyżka dwa złote, no to a ona teraz wypomina Tuskowi, że tam za ich czasów tam jest przykładowo czterdzieści czy ile, no to ja wiadomo procentowo to jest dużo, ale suma sumarycznie, a jakie były ceny przedtem, a jakie są teraz ceny, tak?
Tak. No tak. Tak, no.
Człowiek zdaje sprawę, czy tam mięso się szło to za dziesięć, a wszystko, no to to benzyna, no to wszystko, no także jak to się mówi, no.
Ale rachunki, czynsz, no, opał, wszystko poszło, tak? Co się da? No wszystko, no.